I to jest tak, tu mamy dwadzieścia jeden i dwadzieścia jeden. Ja sobie w tej chwili sprawdzam wszystkie obwody, czy są przejścia. I od razu, żeby podłączyć pod odpowiednią różnicówkę. Czyli sobie przewód niebieski mostkuję z przewodem brązowym. I to sprawdzam obwód, to jest obwód dwadzieścia jeden. No i teraz muszę znaleźć obwód dwadzieścia jeden. dwadzieścia jeden, gniazda, sypialnia i schody. dwadzieścia jeden i dwadzieścia jeden. Gniazda, gniazda, sypialnia i schody. To było puszczone tutaj od, od schodów pierwszy obwód, jak dobrze pamiętam. To czyli tutaj powinno być połączone, czyli z mostek, który tam robiłem, tu powinien mi pikać teraz. Albo te, albo te. O, czyli pika. Znaczy, że dobrze jest oznaczone, że to jest obwód tak jak mam napisane, po pierwsze, a po drugie informacja o tym, że mam przejście, e, czyli nic nie zostało uszkodzone. Można spokojnie podłączać i teraz od razu sobie, od razu sobie robię tak, że neutralny układam i podłączam do odpowiedniej listwy, odpowiedniego zacisku, żeby później już się nie motać. Jeśli chcecie e, troszkę się nauczyć tej elektryki, na pewno nie ode mnie, bo ja jestem niekompetentny do tego. E, jest kilka stronek Z, Z P E dwadzieścia cztery bodajże, później Jacek zero zero siedem, te też e, bardzo fajnie tłumaczy. Ja na przykład popełniłem karygodny błąd, no częściowo wyskrobałem, bo, e, bo się wystraszyłem. To było opiankowanie niektórych elementów tam, gdzie jest elektryka. Także tam, gdzie mogłem, to wyskubałem. No ale to dopiero się dowiedziałem, jak obejrzałem Jacka zero zero siedem. Bodajże się tak nazywa chyba, Jacek zero zero siedem. Na YouTubie filmy nagrywa. Też, też fajnie pokazuje, jak składa rozdzielnicę Bartek buduje bodajże.
No, także tam możecie się nauczyć. Ja tylko pokazuję, jak ja to robię, dlatego że nigdzie nie widziałem rozdzielnic, gdzie są podłączone pod te moduły, moduły samozaciskowe. E, wszędzie były podłączane. Tam gdzie różnicówka, to na końcu, e, na końcu przewody neutralne. I to jest moim zdaniem takie bardziej czytelne niż to, dlatego tu sobie oznaczam, że to jest N jeden, czyli to będzie do L jeden, później będzie N dwa do L dwa i na dole będzie N trzy do L trzy. I, i to byśmy mieli, czyli ma, mamy tak, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, czyli siedem i tu jeszcze były dwa, siedem, osiem i dziewięć. Czyli mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i mi się zgadza. Czyli te, te, te wszystkie przewody, które miały iść do jednej różnicówki, do, do, do pierwszej fazy, to są rozprowadzone. I dokładnie w taki sam sposób będę robił e, dwie kolejne. Sprawdzam sobie i później e, dopiero podłączam, jeśli wszystko jest ok. Jak już podłączę wszystkie neutralne, to jeszcze muszę dać, e, dać tutaj mm, e, linkę sześć kwadrat do każdego, do każdego, e, do każdej różnicówki, czyli i zasilanie, i, czyli L i N. No i później już będę rozprowadzał po, po rozdzielnicy, ale to też, też wam pokażę na pewno. E, biorę się teraz za, za drugi, czyli tak naprawdę mogę wam jeszcze pokazać. Przymontujemy kolejny zacisk. Eee, jak on idzie? Tak on idzie. Ja tu chyba sobie zrobię przerwę, żeby nie, nie było, żeby to było jeszcze bardziej czy, czytelne. O. Eee, I teraz tutaj będę podłączał N dwa. Sobie zaznaczę od razu. Marker gdzie jest? To jest N dwa. O.
No i mamy, mamy tutaj już e, i ochronne, i neutralne podłączone. I u góry, i u dołu. E, no i tak naprawdę pozostawało, no tu oczywiście nie poukładane, bo jeszcze e, fazowe. I teraz tak naprawdę zostało mi podłączyć wszystkie e, różnicówki. No i później już, już e, konkretne obwody. Także dosyć szybko to poszło.